Mówiąc Gniezno, od razu myślimy o pierwszej stolicy Polski, katedrze czy Grodzie Lecha. My jednak dzisiaj odwiedzimy gminę Gniezno, która również ma ciekawe rzeczy do zaoferowania. Odwiedzimy kilka jezior, pokażemy piękną przyrodę, a także zasmakujemy lokalnych produktów. Na terenie gminy znajduje się kilka jezior. Wśród nich atrakcją jest jezioro Wierzbiczany z taką naturalną linią brzegową i poukrywanymi małymi plażami. O tym, ale także o turystyce rowerowej opowie nam Aleksander Karwowski.
Znajdujemy się na plaży na osiedlu Sosnowym nad jeziorem Wierzbiczańskim. Jest to chyba w mojej ocenie najpiękniejsze jezioro w gminie Gniezno i w tej części powiatu gnieźnieńskiego. Bardzo czyste, bardzo spokojne, naturalne jezioro o spokojnej linii brzegowej, chociaż nie do końca, bo znajdujemy się po stronie południowej jeziora, a z drugiej strony za mną jest strona północna, bardzo wysoka, gdzie znajduje się bardzo wysoka skarpa. Jest to malownicze, piękne miejsce na spojrzenie na całe jezioro. To jest wspaniały, naprawdę piękny i spokojny zakątek gminy Gniezno. Magia, spokój tego miejsca, tego nie da się tak naprawdę opisać dlaczego. Tu trzeba przyjechać, trzeba poczuć, tak samo jak jedzie się w góry. Po prostu przyjechałem tutaj już wiele lat temu rowerem sam, spojrzałem, usiadłem na plaży, poczułem jakąś moc płynącą z tego miejsca, z tej wody. Objechałem wszystkie zakątki tego miejsca, spotkałem tutaj wspaniałych ludzi, świetną przyrodę. Jest ta przyroda piękna przez cały rok. Tu trzeba przyjeżdżać zimą, latem, jesienią. Tutaj kolory się zmieniają jak w górach, jak w Bieszczadach. Jest to naprawdę bardzo malowniczy i spokojny zakątek. Tych plaż jest więcej. To jest największa akurat plaża, chociaż i tak jest mała, co jest wielkim atutem tego jeziora, że nie ma tutaj tego przesytu, nie ma tutaj dużo ludzi. Natomiast najbardziej urokliwe są te małe takie plaże, takie małe zagłębienia, ja na to mówię laguny. Trzeba po prostu iść sobie brzegiem jeziora i znaleźć takie odpowiednie miejsce. Każde jest magiczne, spokojne, lekko zarośnięte. Wokół można zobaczyć wspaniałą naturę. Pięknie fotografuje się tutaj zaskrońce, których jest mnóstwo, są bardzo przyjazne. Kiedy słońce świeci, pięknie się do słońca prężą, próbują złapać te promienie i wtedy są wdzięcznymi obiektami do fotografowania.
Patrząc z satelity, powiedzmy, czy z lotu ptaka, no, przypomina trochę karabin maszynowy, powiedzmy, Kałasznikowa. Jezioro jest no, porośnięte wokół lasami pięknymi, mieszanymi, sosnowymi. Jest po prostu przecudowne. Jest to zdecydowanie chyba najbardziej takie dzikie i naturalne jezioro w tej części powiatu i gminy. Jest bardzo czyste, co prawda już tutaj są te domki letniskowe, ale no one są odsunięte jednak od samej plaży i od samej wody no już sporo metrów. Natomiast chodząc linią brzegową, bo można prawie całe jezioro obejść dookoła linią brzegową lub w pewnym oddaleniu od linii brzegowej, jest cały czas bardzo naturalne. Można tutaj zaobserwować i czaple, różne gęgawy. Natura jest tutaj przebogata i bardzo obfita.
W zaledwie kilka minut, przejeżdżając bocznymi drogami, docieramy do ośrodka wypoczynkowego w Jankowie Dolnym. Z centrum miasta będziemy tu w niespełna 15 minut.
Ostatni raz byłem tutaj może z 15 lat temu. Patrzę i poznaję te miejsca. Mam wrażenie, że tutaj się niewiele zmieniło. I to dobrze, że można tutaj wciąż odpocząć w takich naturalnych warunkach.
Na terenie gminy jest kilka jezior, które stanowią atrakcję dla mieszkańców i turystów. Są wydzielone plaże ze strzeżonymi kąpieliskami, są też i takie, gdzie będziemy mieli większy kontakt z naturą. Turyści często odwiedzają teren leśnictwa Brody. Obszar ten został zniszczony przez nawałnicę, która przeszła tędy w sierpniu 2017 roku. Mimo to wciąż odnajdujemy tu wiele atrakcji.
W 2017 roku przez teren nadleśnictwa północną część przeszła nawałnica. To było dokładnie 11 sierpnia. No, spowodowało to uszkodzenia drzewostanów na powierzchni ponad 6000 hektarów. Tak jak tutaj szacowaliśmy, około 2100 hektarów jest uszkodzonych doszczętnie w 100%, gdzie będą musiały być wykonane nowe nasadzenia. Obecnie jesteśmy na etapie przygotowania tych powierzchni do nowych nasadzeń i jest już wykonana jakby nowa obsada roślin leśnych na powierzchni około 800 hektarów. Co nam tak umożliwia, że w przeciągu jeszcze 2-3 lat powinniśmy się uporać z tą klęską, bo tak to nazywamy, to była klęska przyrodnicza. Tutaj jest początek jakby wełny, bo ona wypływa pod Gnieznem, ma swoje źródła i tutaj przebiega i to jest w najwęższym tutaj jakby tym swojej kompozycji, a później wpływając już w obszar poza nadleśnictwem, to jest coraz szersza i wtedy już można, że tak powiem, powiedzieć, że jest to taka wełna prawdziwa.
Nasadzamy różne gatunki, w zależności od siedliska, dostosowując składy gatunkowe, czyli są to i gatunki iglaste, i liściaste, promując oczywiście te warunki, które umożliwiają. No, walczymy tutaj z odnowieniami w okresie wiosennym i okresie jesiennym, tak żeby można było tutaj jak najszybciej te tereny odnowić.
Można tu uprawiać turystykę rowerową, pieszą, a także spłynąć kajakiem rzeką Wełną, choć w tym ostatnim przypadku rzeka jest pławna tylko wiosną przy wysokim stanie wody. W późniejszym okresie jest to niemożliwe.
Jesteśmy na terenie Leśnictwa Brody, przez które przepływa rzeka Wełna. Tutaj bardzo często można spotkać fotografów. Jednym z nich jest Tomek Napierała, który od kilkunastu lat fotografuje nie tylko w tym miejscu, ale przede wszystkim na terenie gminy Gniezno. Tomku, jesteśmy w bardzo ciekawym miejscu, takim przyrodniczym, bo Wełna na wysokości Leśnictwa Brody. Co ciekawego możemy tutaj zobaczyć, a też sfotografować?
To jest rejon bardzo ciekawy, on się troszeczkę zmienił przez ostatnie lata, ale nadal warto tu przyjechać i poobserwować sobie to, co w przyrodzie się tu dzieje. Z uwagi na to, że mamy do czynienia i z ptakami wodnymi, bo mamy w takim krótkim ciągu trzy jeziora: Piotrowskie, Ławiczno, Biskupiec. Mamy Wełnę i mamy lasy będące terenem Leśnictwa Brody, czyli praktycznie rzecz biorąc każde ze stworzeń, które sobie wymarzymy sfotografować, powinniśmy tu znaleźć. Po tych nawałnicach troszeczkę się zmienił. Natomiast ja bym zachęcał do takiej fotografii przyrodniczej, turystycznej troszkę, bo można przy okazji sobie naprawdę i wypocząć, zobaczyć fajne tereny, bo Dolina Wełny, w tym tutaj akurat ten rejon, wydaje mi się, że jest fajny, atrakcyjnie dla kogoś, kto chce złapać trochę świeżego powietrza. Co prawda boli trochę serce, jak się patrzy na te miejsca, gdzie kiedyś był piękny las, ale mimo wszystko jeszcze tu sporo zostało i mnie osobiście ten teren na przykład bardzo się podoba. Uczymy się inaczej spoglądać na przyrodę, bo chcąc coś sfotografować, musisz to poszukać. Bo szukanie po dźwięku, ptaki, tak jak wszystkie zwierzęta, mają tą zdolność maskowania i kamuflowania się, żeby przeżyć. I wypatrywanie ich, wyszukiwanie ich, bo słyszysz gdzieś tam ćwierkającego ptaka, to jest <laughs> zadanie trochę utopijne. Natomiast ja zacząłem od tego, że zacząłem obserwować ruch. Czyli czekałem na jakieś przemieszczanie się i w ten sposób nauczyłem się zwracać uwagę na to, co się dookoła dzieje. Wypatrzysz ruch, potem już jesteś w stanie go śledzić, wypatrzyć, gdzie przysiadł. I to jest taka fotografia, ja mówię, turystyczna, dlatego że nie sprowadza się do tego, że siedzisz zamaskowany godzinami, czekasz na jakieś tam ujęcie.
Ona mi sprawia satysfakcję, mnie bardzo cieszy. Czasami się trafiają fajne ujęcia, ale przede wszystkim możesz poobserwować to, co się dzieje.
Jadąc w kierunku Gniezna, warto zatrzymać się w Modliszewku, by poznać historię znajdującego się tu kościoła. To nowa, murowana świątynia wybudowana w 1993 roku. Wcześniej stał w tym miejscu drewniany, pochodzący z 1732 roku kościół modrzewiowy, który spalił się na początku czerwca 1988 roku. Czas na krótką przerwę, którą spożytkujemy na bliższe poznanie lokalnych produktów. Na łonie natury, w otoczeniu pól, odnajdziemy wytchnienie od miejskiego zgiełku. Gmina Gniezno słynie z produkcji bydła i trzody chlewnej. Tu także w granicach gminy wytwarzane są naturalne warzywa i miody, o których opowiemy za chwilę.
W gminie Gniezno stawiamy na rozwój rolnictwa. To gmina wiejska. Staramy się wspierać rolników, producentów żywności, ludzi, którzy pracują bardzo ofiarnie, aby wyprodukować dla nas zdrową żywność.
Rolnicy mieszkający na terenie gminy Gniezno słyną z produkcji bydła i trzody chlewnej. W Pyszczynie przy trasie S5 znajduje się hodowla bydła mięsnego. Stado byków jest też atrakcją turystyczną. W roku szkolnym gospodarstwo często odwiedzają wycieczki. Dzieci mogą zobaczyć, jak wyglądają byki i krowy. Tuż obok, bo w kolejnej wsi, znajduje się jedyna na terenie gminy rodzinna masarnia.
Prowadzimy gospodarstwo rolne i produkcję trzody chlewnej, z której wyrabiane są nasze wędliny, które oparte są na tradycyjnych recepturach, wędzone naturalnie drzewem olchowym i bukowym. Mamy swoje sprawdzone receptury, które dopracowywał mój tata. Najważniejsze, żeby wędliny były naturalne, żeby smakowały, żeby nie było w nich konserwantów.
W regionie znajduje się także kilku producentów warzyw. Bezpośrednio od rolnika można kupić pomidory, ogórki, kapustę czy dynię. Niektórzy z nas przypomną sobie smaki z dzieciństwa. Częstym obrazkiem są tu samoobsługowe stragany wystawiane przez producentów. Na koniec odwiedzimy Modliszewo, gdzie znajduje się pasieka.
Mamy wielu pszczelarzy, którzy dbają o to, aby nie zabrakło miodu w gminie. Nasi pszczelarze to również hodowcy inseminowanych matek pszczelich, które sprzedawane są w całym kraju i poza granicami Polski również.
Przystępujemy teraz do inseminacji matki pszczelej. Inseminację matki przeprowadzamy w 7 i 9 dniu. Robimy to dwa razy po to, żeby uzyskać jak najlepszą jakość matki, żeby matka miała jak najwięcej plemników w zbiorniczku nasiennym, żeby znosiła jak najwięcej jaj na nowe pszczoły. Matki wysyłamy do klientów w Polsce i za granicą. Staramy się selekcjonować matki w taki sposób, żeby pszczoły były, tak jak powiedziałem, miodne, łagodne, spokojne, żeby dobrze zimowały, nawet w warunkach trudnych zim.
Naszą podróż kończymy w miejscowości Zdziechowa, która zapisała się na kartach historii Polski. W pierwszych dniach Powstania Wielkopolskiego doszło w tym miejscu do bitwy oddziałów powstańczych z regularną niemiecką armią. Jej wynik miał ogromne znaczenie dla dalszych losów narodowościowego zrywu Wielkopolan.
Przyjechał z Bydgoszczy bardzo silny oddział pruski żołnierzy, około 400 żołnierzy uzbrojonych w karabiny maszynowe, a także bateria dział, która stała nieopodal na stacji Mączniki, wtedy Ośno. No i powstańcy gnieźnieńscy, wiedząc, jak wielkie zagrożenie stanowi ten oddział, postanowili zapobiec marszowi Niemców na Gniezno, bo gdyby Prusacy zdobyli Gniezno, zagrożony wtedy byłby Poznań i w ogóle działania powstańcze, bo wtedy otworzyłoby to drogę posiłkom z Bydgoszczy, które pewnie przygotowane do walki, no, bardzo mocno utrudniły plany powstańcom. Dlatego dowództwo Gniezna postanowiło wysłać oddziały w kierunku Zdziechowa. Decydująca rozgrywka miała miejsce 31 stycznia, kiedy udało się Niemców zmusić do kapitulacji. Oddziały szły od strony tutaj Gniezna tyralierą i zajęły Pałac Wendorfów. Zginął na miejscu tutaj jeden powstaniec z Wrześni, Wincenty Dondajewski. Także ta mała miejscowość odegrała w wielkim naszym powstaniu, zwycięskim powstaniu wielkopolskim ogromną rolę. I nawet Stefan Żeromski umieścił ją w swoim Wietrze od morza, wspominając właśnie ją jako symbol tutaj tej walki mieszkańców o prawo do mówienia po polsku, o prawo do tego, żeby te ziemie, które były kolebką państwa polskiego, mogły być znowu polskie i żeby mogły, tak jak dzisiaj, wisieć tutaj biało-czerwone flagi.
Jesteśmy wyposażeni w aparaty, a zatem zostanę z kolegą Tomkiem do wieczora i może uda się coś ustrzelić. A Państwa żegnam i do zobaczenia.